To chyba są jakieś żarty. No zabij mi. Nie, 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 nie. Aha, ale co się stało? Lol, bo mi na OBS-a przerzuciło jak... Co się wydarzyło w ogóle? Na OBS-a. Co to? Pada, pada i level spada. No a już było tak blisko końca. To jest taki żart po prostu. Może powinnam grę zmienić.
Mhm.
Za chwilę awans. Na co? Aha, że 200, no. <laughs> To prawda, coś tu jest. I kratkę bliżej na tego Firewave'a, bo połowę mobów trafiasz. No ale jednak zawsze coś, nie? Patrzmy na tą pozytywną stronę. <laughs> Wave jest do połowy pełny. <laughs> Jest 200! Ale jaja!
Gratki.
Pierwszy 200 w moim życiu! Jeszcze nigdy nie miałam. <laughs> To jest historyczna chwila. Muszę zapisać to w kalendarzu. Będę świętować co roku. <laughs> Na wyjściu deska, przestań.
Nie, nie ma za co.
Dziękuję.
A few moments later.
No. Kiedyś za dzieciaka chodziło się na basen i piękne było to po prostu, jak się pływało i nagle wpływasz w takie ciepłe <laughs> miejsce. O Jezu. Jak można szczać do basenu?
Ciepłe miejsce.
Ja tego nie rozumiem. Straszne to jest. Tomek, pająka chcesz czy nie?
Ja, ale ją ściągło.
Jak do tego doszło, nie wiem. <laughs> Dedzik o sobie dał znać. To było mądre, podeszła z pająkiem do klaty, no a to nie tak miało być.
Położyła się zmęczona, była, poszła spać.
Dobrze, wszystko jasne.
No pięknie.
No bez jaj!
Jakim sposobem?
Jak to się stało niby?
Nie wiem, bladego pojęcia nie mam. Nie mam bladego pojęcia, szczerze.
Jak to się niby wydarzyło? To on ledwo mnie dotknął i już zdechłam. Ja już chyba nie idę więcej na te <laughs> zielone spektry. Idziemy.
O, czekajcie, bo tam się spektra respi.
Pierwszy wynik Ada.
Idźcie stąd.
Dokąd? Wow! <laughs> No nie! <laughs> Jezu!
Pięknie.
Mhm.
Amatorka, słuchaj, Czuszu. No nie każdy może być profesjonalistą, nie?
Nowym subskrybentem.
Ja już się z tym pogodziłam i jakoś <laughs> z tym żyję.
Ktoś tu przychodzi i spodziewa się profesjonalizmu, to się chyba zgubił.
<laughs>
A few moments later.
Ada, leczcie, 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 bo patrz, co ty robisz?
Oj, oj, oj. Oj! Czemu mi leczenie nie działało? Ja pierdzielę.
Ma ferumbras.
No to wiem.
Ja klikam w hota od leczenia, a mnie nie leczy. I mi z żółtego na czerwony, a hot nie działa. Wow.
Dobra, temple. Uciekajcie jakoś, jak dacie radę.
A to tam musisz do góry, wiesz gdzie?
No, chyba. Gdzie tu jest wyjście?
No tutaj jak poszłaś do góry, to masz tego. Kurwa, to wszystko wziąłem na siebie.
Wow, wow, wow. O!
Kurwa!
O nie!
Pierdolę, no nie reaguj mnie teraz, ja chcę to przeżyć. Przeżyj to sam. Przeżył to sam.
No przeżył to sam, niestety.
<laughs> Jest to dzięki. <coughs> Teraz mi trochę przykro.
Jakby było inku, były szybkie wlesy, a tak droga wstydu <laughs> jest dłuższa. Już więcej nigdy, nigdy, przenigdy nie idę na zielone spektry. Nigdy tam nie pójdę.
Skosa, skosa. Dobrze jest. Ale kurwa nie ma leczenia dla mnie.
Muszę wlecieć w siebie tak samo, nie?
Wow, wow, wow.
Padam, kurwa, padłem.
Ty, zdedał. To chyba będzie nasze drugie piękne, pechowe miejsce zaraz po zielonych spektrach.
Uj! O Jezu.
O Jezu, o Jezu.
O mój Boże.
Patrz, kurwa, Tomek znowu padł, nie wierzę.
Nie wywalcie się tam. Aha, widzę, że nie jestem sam.
Kamień. Czyli już wszyscy mamy <laughs> zaliczonego deda dzisiaj. Ta klata tam jest pechowa strasznie.
I teraz wszyscy, którzy pisali o dedzie i o cofnięciu do 2000, <laughs> Boże, 220 dostają bana. Tom, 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 tom.
Ale to było tam, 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 kurwa.
Czemu tam?
Ty, jak to się stało?
Tam, tam, no właśnie nie mam pojęcia. To dosłownie stanęłaś i ten, i padłaś już potem już nie, tam już leżałaś.
<laughs> Co to się...
A ja nawet nie zwróciłem uwagi na to.
Ja też tak patrzę, że leci tam, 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 mówię tak, tam, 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 to tam, tam, tam i się położyło i leży. Tam, tam, tam.
No, pokazywała palcem. Tam, tam, kładę się tam.
Tu się położę i tu będę leżeć.
I będzie gicio.
Tam, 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 tam.
Dobra, Ada, wyjdź z partii na razie.
Tam, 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 tam. Aj.
No i Templar.
Czyli kurwa, ja pierdolę.
Oj, zawiesiło mi się.
Tutaj jebane.
Podwójny level.
Ojeju.
Ada, wiesz, że nie tylko ty padłaś?
A serio?
Bomba.
W końcu przy tobie padłam, nie ma za co. Patryk, żeby rozmawiać z Henrykusem <laughs> czy ojcinku, no właśnie.
115, 115.
A po co ty szczury widzisz?
Aj.
I to jeszcze już powinno.
Ja będę odrabiam level. Ja w ogóle level wbiłam, jej! To niczym orkiestra <laughs> pana Rubika. O Jezu. O no, to były czasy kiedyś, jak oni tak koncertowali, mega popularność, jak Rubik był na fali. I ja chciałam u niego klaskać też i śpiewać w tym chórze. I ja tak pisałam tego maila, bo on miał stronę i tam jakiś kontakt był, formularz, że no, że nawet gdzieś z boku tam stać, co nie? Ale że... <laughs> Ja pierdzielę. Ciekawe, czy kiedykolwiek ktokolwiek to przeczytał. Czemu to nie działa? Aha. Dlatego, bo nic nie działa w sumie, okej. To ile ja miałam wtedy lat? Ja byłam w ogóle w podstawówce. No to...
No to przecież nikt by mnie nie wziął, nie żebym klaskała w chórze u Rubika. No ale ja głęboko wierzyłam, że to jest możliwe. Jak widać, nie udało się. <laughs> Marzenia legły w gruzach. <laughs> To była obelga. <laughs> Ja chciałam. Znaczy jak chcesz dobić, no to przecież możecie... O kuźwa. A się... O no! W ostatniej chwili! Ja! Nie! Trochę levela spadło. Czy ja w ogóle grałam bez blessów? Czy ja blessów nie kupiłam? <laughs> Ja grałam bez blessów chyba. No tam mi przedmioty spadły. O kuźwa, grubo. <laughs> Ej, weźcie, weźcie tam z mojego deda jak coś. O ja pierdzielę. <laughs>